Biegamy. I już wystartowali. Wystartowali chłopcy na dystansie sześciuset metrów. Jak widać, niewielka grupa zawodników w tej chwili jest na bieżni. I niestety im dalej w las, tym więcej drzew. Im starszy rocznik, tym mniej uczestników. Pierwsze dwieście metrów za chwilę będzie za zawodnikami. Za chwilę pokonają je. Tak, pierwszy zawodnik już pokonał dwieście metrów, a za nim podążają następni. Ten pierwszy widać czuje się bardzo pewnie, mocno biegnie, długie kroki. Widać, że jest dobrze przygotowany do dzisiejszych zawodów. Stawka się rozciągnęła, niemniej jednak ten, który pierwszy wystartował, uzyskał tak wielką przewagę, mniej więcej około trzydziestu metrów nad następnym zawodnikiem. Także, tak jak wspomniałem wcześniej, jest bardzo dobrze przygotowany do dzisiejszych zawodów i nie traci, nie gubi rytmu. To jest bardzo ważne w bieganiu, w biegach średnich i długodystansowych. Pięknie rozłożył siły, przewaga jest kolosalna. Gratulujemy temu sportowcowi, temu biegaczowi i zostaje mu do pokonania ostatnia prosta. A na linii mety czekają na niego naprawdę, naprawdę wyborni goście, wyborni sportowcy. Jan Churuk wręcza medal pierwszemu zawodnikowi. I są kolejni, są kolejni zawodnicy. I pani Wanda Panfil, mistrzyni świata w maratonie. Gratuluję naszym sportowcom, uczestnikom dzisiejszych zawodów. Przypomnę, dzisiaj są jubileuszowe zawody, bo aż czterdzieste. Już